Słuchaj, kiedyś
<laughs> Dawno temu.
Przed laty.
Tatarzy napadli na ludzi, którzy mieszkali w tej okolicy.
Gdzie?
W Lublinie.
Wszyscy uciekali w takim pośpiechu, że nie zabrali ze sobą nic do jedzenia ani do picia.
Głód doskwierał dorosłym i dzieciom.
I wtedy okazało się, że ktoś zabrał ze sobą kozę.
Zjedli kozę czy nie zjedli kozy?
Nie, pili kozie mleko i to uratowało im życie.
Później odbudowali miasto.
Rozbudowali je i pojechali do króla, by nadać miastu herb, podobno do Władysława Łokietka.
Czy wiecie, co to jest herb?
Herb Polski to godło, orzeł biały w koronie na czerwonym tle.
Ale o Lublinie mówimy.
Królowi spodobała się historia o kozie i plan, by umieścić ją w herbie Lublina.
Zamówienie na jego wykonanie złożono u krakowskiego malarza.
Nie trzeba było długo czekać.
I może dlatego, kiedy już na miejscu odpakowano obraz, w herbie widniał rogaty kozioł z krzaczkiem winogron.
Nie koza!
Czuf, co namalowane, to namalowane, ale to koza uratowała ludzi.